Hej, witajcie, jestem Kosmeks. Dzisiaj po długiej przerwie yy, damy dzisiaj kurom jeść sobie. O. Też dzisiaj taki nowy kupi... jest tak ciekawszy będzie film, bo dzisiaj będzie taki film z głowy. Bo zakupiłem do kamerki, do, do taki uchwyt na telefon. I no mam nadzieję, że będą ciekawsze filmy trochę. Dzisiaj straty i nowe nabytki też takie będą. A nie, jeszcze to dosypię. I trochę takiego wytłumaczeń, czemu filmów nie ma, czemu nie będzie, czemu jak na razie nie będzie, albo będą, nie będą często. A to wyjedź, wyjedź co to? O, moje gołębie lecą. Dobra. O, tam gołębie siedzą. Tutaj przyleciał. I tak. Są też nowe nabytki. Tu jak widać kury kochinów wchodzą. Jak już ktoś ma dobre oko, że się dopatrzył. O, turkaweczka przyleciała. Jaskółki latają. Jak, jak się tak ktoś dopatrzył. Jak się ktoś dopatrzył. Albo się może nie dopatrzył. Wam zaraz tutaj pokażę. O. Jest nowa para indyków. Indyki czerwone. Kupiłem od takiego pana, u którego robiłem niedawno. Parkę kupiłem za sto osiemdziesiąt złotych. Cena mi się wydaje, że taka standardowa, taka zwykła, więc nie za drogo, nie za tanio. Mi się tak wydaje, przynajmniej z mojej tej... Tak, tak przynajmniej mi się wydaje, tak mówię. I tak.
Yy, mówię, że... O, teraz go dobrze widać. Tu indyczka się schowała gdzieś. Mam nadzieję, że mi tam ręce trochę widać. No, tu jest indoor, tu jest indyczka. O, tam się schowała. O, parka ładna, przynajmniej ją widzę, nie wiem jak wy. Jeszcze będę musiał kamerkę ustawiać, telefon. O, tu jest nowy perlik. Przyzwyczajony już. Już jest, o. O, tam nie wiem, czy widzicie, ale tam bocian chodzi po polu. Po drodze. I już zbieram od perliczek znowu jajka, bo niedawno wstawiłem i tylko z czterdziestu jajek wyszło mi siedem sztuk. Bo nie było, słabe było zalężenie. I teraz zobaczyłem po tym kogucie, co będzie, bo tam widziałem, że trochę się piżył tak do perliczek czy coś. I zobaczymy, co z tego będzie. Jest kolejny nowy nabytek. Taki bardziej, który przyleciał. O, tu już go pewnie widać. Samczyk pocztowy na obrączce z siedemnastego roku. Tutaj o, winery są. Budapeszt samczyk, bociany. Buda- nie Budapeszt, tylko Tipler. Tam jest pocztowy właśnie samczyk. Prawdopodobnie samczyk. Ja sprawdzałem, wydaje mi się, że to samczyk jest. Będę miał do samicy tej mojej pocztowej. I tutaj kolejna taka informacja. O, przyszedł tutaj samczyk ten. Bociany mają jajka. Tutaj bociany robiły gniazdo, ale nie zniosły się. Tu nie patrzę na to, bo też muszę posprzątać tutaj. O. Samiec się sparował Budapeszta z Tiplerem. Będę musiał go rozparować. A, i zdechł mi garłacz, bo się utopił. Utopił się w stawie, jak wypuszczałem je, no i... O, bocian tam się odzywa. No, tam mają dwa jajka. Za dobrego gniazda nie zrobiły, ale... O, widać tro, tego samczyka pocztowego na obrączce czerwonej takiej. Co to się dzieje? Co to? A, bocian leci. A, bocian przyleciał. Tak, o, zasłoniłem ekran. Czyli nie ekran, tylko o, dobra. Sorry, że ten, ale myślałem, że mi się wzięło i spadło trochę. No i bocian leciał i wystraszył ptaki. O, i tak jak widać, tutaj jest perlik ten nowy. Gołębie na górze. O, gołębie lecą. O, i do samicy pocztowej nie ma jej, zaraz ją pokażę. O, nowy perliczek, kogucik. Sporo jest więcej gołębi, bo jest sporo młodych.
O, tu są. To, to jest. O, poszły. O, i tam jest ta sam, samica pocztowa, to będę miał do, do niej tego samca. O, tu kurka gdacze. Tu perliki jajka znoszą. Co się patrzysz, nie bój się. No, o i tutaj kurka znosi jajko. Tu się drze. Tam są młode już. Nie wiem, czy da radę pokazać w tej kamerce. O, tu już kilka jajek nawet już jest. O, widać. Zaraz zbiorę. Coś się wystraszyło znowu. O, tu jest samica pocztowa moja. Do niebie i ten samczyk. O, tu gołębie. O, ta jest nawet fajna. Poleciała już. Wszystkie czarne koki będę wyrzucał na lot. Gdzieś jakieś szesnaście kilometrów stąd, więc jak wrócą to dobrze, jak nie to jeszcze lepiej. I taka sprawa, tu jest moja czubutka i ona na nodze, nie wiem jak się nazywa, czy to jest łuszczyca, czy jak to się nazywa, nie pamiętam, ale na nodze, staniesz ty, ej, to się tam wstanie, nie, nie wstanie. Jedną nogę ma taką, jakby noga łuszczyła się, czy coś takiego, nie pamiętam jak to się nazywało. I właśnie jajka sobie zbierzemy. I właśnie nie wiem jak to lecieć, jak to się nazywało, zapomniałem. O, kaczki zniosły jajka. A, i kaczek jajka też zbieram do inkubatora. Już mam chyba ze dwadzieścia. Dzisiaj już będę miał. Tam jeszcze kura siedzi. Ja sobie tutaj położę te jajka. Dzisiaj też będę już wstawiał, sorry za to. Dzisiaj też będę wstawiał inkubator, jeden inkubator przynaj- przynajmniej. O. Dobra. Miałem gołębie pokazać. O. O, widać je, o, no widać je. O, i tu jajka nawet są. Ja nie widzę za bardzo, tylko widziałem kątem oka. O, jajko jest, chyba jedno. Kurde, telefon zwalę. O. Czy tak trochę ciężko mi się tutaj tym nagrywa, no ale się trzeba, muszę przyzwyczaić.
I tak, jak już mam tą opaskę, właśnie kupiłem opaskę na głowę, żebym mógł nagrywać z takim uchwytem na telefon. I tu jest od razu do was drugie pytanie. Czy chcecie kanał jakiś sportowy, na którym jeżdżę na rowerze? Bo mam dwa rowery takie sportowe. Jeden taki, po, taki do stuntu, taki się stuntu nie ma, ale taki wyczynowy. Jeden to jest fat bike na ta-, jakichś takich grubych kołach. A no i inny to jest dirt po prostu, też wyczynowy rower, taki do skakania i... Jeżeli chcecie, żebym nagrywał na rowerach, jak jeździmy na kole czy coś, na kołach, jak ciurlo robimy, czy jakieś inne różne rzeczy śmieszne. Czy jak się może się z nas pośmieć, jak wywracamy się czy coś. Jak ostatnio jeździłem na jednym kole, się wywaliłem, rękę i nogę się sobie starłem. Nawet nie wiem, czy będzie widać. O, tu sobie rękę starłem, o, jeszcze lekko widać. No i śmieszne rzeczy by były. Mam jeszcze kamerkę, jak kiedyś nagrywałem, więc pewnie by już te filmy były z kamerką, były na kamerce, byłyby y, montowane już tak trochę bardziej. I no, tylko filmy już tam by były pewnie raz w tygodniu. Gdzieś w sobotę, w niedzielę. O, jeszcze byśmy nagrywali z motoru, bo ja, ja mam motor, chcę kupić teraz quada dwieście pięćdziesiąt. Yy, chłopaki mają takie skutery rozebrane, że pod górki podjeżdżają, więc no naprawdę ciekawe rzeczy się by szykowały. Mam nadzieję ciekawe filmy, tylko no musicie mi pomóc w takim sprawie, że nie, nie mam pomysłu, żeby nazwać jak ten kanał, więc mi tam możecie jakieś pomysły dawać i piszcie, czy byście chcieli taki kanał. O, jakiś gołąb leci. A kilka gołębi leciało. I właśnie, ja na razie tych swoich bocianów nie będę wypuszczał. No i dobra, skończę o tym. Chcecie, to piszcie mi tam, co tam chcecie, jakąś nazwę kanału i czy chcecie, chcecie takie filmy. Jajka zabiorę sobie później, tylko na razie muszę zrobić taką rzecz, że... A, i ze strat to jeszcze zdechła mi kurka Silki. Bo tata przykazał mi ją tu, tutaj przynieść do, do kur. O, sam siedzi sobie gołąbek. Kazał mi przynieść go tutaj do kur. To muszę im wywalić. Właściwie nie, to zostawię, żeby miały co jeść. A będę wywalał to, to. Tu wodę wyleję. A to, to trzeba, trzeba wyrzucić jakoś. O, zobaczcie, ile tutaj kury tych wiórów, tego wszystkiego. Mieszanki. Ale to się nie zmarnuje. Kury zjedzą.
Bo na razie miałem tu kury wpuścić, ale kur nie będę wypuszczał. Bo o kurde, bo bym tak to wypuścił gołębie i kury by tu chodziły. Wypuściłbym gołębie, kury by tutaj wchodziły. Ale na razie nie będę. Kurde, bo przez te właśnie jajka co tutaj gołębie mają, więc nie będę nic tutaj robił. O, widać gniazdko. Już nie wiem, ja nawet taką kamerkę, czy się nie, nie przechyliła, czy coś. Kurde. Wróciłem się. Ale to nic. O, zbieramy tego trochę. O, tu się już nawet coś zaczyna rosnąć. Heheszki. No mówię, muszę tu posprzątać, bo też... A, czemu filmów nie ma? Nie ma filmów, bo po pierwsze jeżdżę do roboty. Po drugie jeżdżę do Wiśni, w tej, w tej chwili jeżdżę do Wiśni. Jeżdżę do roboty. Zarabiam na woliery, bo niedługo zaczynam budowę wolier. Wolier będzie prawdopodobnie dziesięć. Na jakie rasy to wam zaraz powiem. A rapi razy drzwi. O. Posprzątane. Zaraz wody przyniosę. Myślałem, że chłopaki motorem już jechali. Ale nie. I czemu właśnie drugi kanał? Bo nie chcę właśnie tego już, tego już psuć. Żeby był tylko jednej rzeczy. No i tak by było. Dlatego do was jest takie pytanie. I czemu filmów nie ma, to już mówiłem. To fajna ciepła woda. O, dobra.
O właśnie, tu jest jeszcze kaczorek mój młody. Z moich lęgów z, y, razem z kaczkami, z gęsiami co był. I już ładnie mu się głowa trzeba wybarwiać na kaczora. I drugie co to stare gęsi, tak jak tamta gąska, na nogach mają pozakładane trytytki. Takie znaczniki. A nie, ta jest młoda, więc ta nie ma. Ale już tamten z tyłu, ta samica. A nie, gąsior to jest, chyba. Czy gęś? Nie wiem, już nie, nie orientuję się, czy to gą, gą, dwa gąsiory. Mają na lewych, lewych nogach mają obrączki. No. Bo że później nie było, że tak w tamtym roku, że już później jak dorosły mi młode, to nie wiedziałem, które sztuki były stare, które młode. Nie, to było z perlikami tak. Że nie wiadomo było, które były młode perliki, które stare, wybijały się wszystkie po kolei. I pozost- nie wiem, czy nie pozostawały jakieś młode. Ale no właśnie nie wiadomo. I no, mówię, że gołębi na razie nie wypuszczam przez to, że mają jajka. I T P i T D. Ze straty mi zdechła silka, bo się utopiła w tym stawie. Ten staw będę... Wysu- na razie go wysuszam, żeby go wyczyścić. I boki tak zrobię bardziej pod ukos, bo mi to... Jednak nic mi z tego nie będzie. Króliki podopuszczałem. Kurka, nie drzyj się. O, to perliczka przychodzi z jajko znieść. Ja sobie tutaj siądę. Chodź, se siądź, nie uciekaj już. Chodź. Yy. Kurwa, tyle rzeczy to powiedziałem, że nie wiem od czego zaczynać. A, no i stawię będę poprawiał, żeby się już kury nie topiły, bo utopił mi się już garłacz i utopił mi się, utopiła mi się silka kurki, kurka silki. No niestety jakoś tak wyszło, no i jest, jest niestety strata, bo to jednak była fajna kurka. Ale już od Kazumiri dogadywałem się z nim i będzie sporo, ale to sporo wymian z, między nami. Bo będziemy się wymieniać gęsiami, indykami młodymi, będziemy się wymieniać jeszcze tymi. Ja będę od niego brał trzy silki, prawdopodobnie trzy albo cztery. Yy, co tam jeszcze było? Miałem brać od niego samicę garłacza, ale chyba jednak nie będę brał, bo pary on nie będzie miał. Nie, może będzie miał, ale spokrewnioną, a ja nie chcę spokrewnionych. Czy wolałbym już taką parkę, no... No nie spokrewnioną, żebym miał następny rok już młode. Czy może jeszcze w tym roku, ale...
No i będzie sporo tych. Tak jak nie skończyłem, będę robił woliery. Teraz wam powiem na co. Będzie tak dziewięć wolier z tego co liczyłem. I będzie tak, jedna na kochiny to będzie większa. Jedna będzie taka większa, jakoś taka dwa metry na dwa. Na kochiny. Bo kochinów jeszcze niedługo prawdopodobnie kupię trzy sztuki. Takiej fajnej barwy. I pewnie je kupię. Ze trzy kochiny. Pewnie kupię jednego koguta niebieskiego i koguta czerwonego. I jednego koguta takiego fajnego kolorowego. To koguta niebieskiego będę miał do kurki. A no czerwonego do czerwonych i do tych innych. I zobaczymy. I tak, będzie pierwsza na kochiny, druga na yy, brodacze, trzecia na feniksy, czwarta na bantamki, piąta na silki, szósta na bojowce indyjskie, yy, nie, bojowce nowoangielskie, nie indyjskie, nowoangielskie, mandarynki, kaczki, to będzie też wybieg większy na stawik będzie. Będzie jeszcze, co tam jeszcze mam? Yy, feniksy, brodacze, kochiny. Yy. Kurde, nie pamiętam co tam jeszcze było. Na kurczęta będzie chyba jedna. Kurde, nie, nie pamiętam już na co, jakie ja mam tam rasy. Kurde, zapomniałem. Dobra, mniejsza o to. No tak jak mówię, na takie rasy, z tego co słyszeliście, będę dokupywał parę bojowców i parę mandarynek. Do nas, jeszcze do dalszej hodowli. Będą te kaczki właśnie, yy, ptaki jeszcze. No i dobra, już chyba kończę, że długi ten film będzie. Nie wiem, czy ktoś go obejrzy do końca. Jeżeli ktoś to ogląda do tej pory, piszcie, że wytrwałem, ja przypnę serduszko, tak jak każdemu właściwie. Ale no, dzięki wielkie, jak ktoś dotrwał do tej pory. Sorry, że nie było filmów. Tak jak mówiłem, pewnie coś mówiłem i już nie dokończyłem, ale już nie wiem o co chodziło i co jak. Więc no sorry za to. Filmy, mówię, na razie się nie będą tak często pokazywać, może w niedzielę za tydzień, może za jakieś trzy tygodnie, nie wiem. Nie, już za miesiąc zaczynamy od nowa szkołę, tak jak pewnie każdy. No i znowu będą filmy mniej. No ale mówię, na razie nie mam jak. Teraz jeszcze będę miał praktyki. Praktyki będę miał od poniedział- od tego poniedziałku. To jest chyba dziewiętnasty?
Nie, dwudziestego drugiego. Ta, od dwudziestego drugiego do dziewiętnastego sierpnia. Czy lipca? Nie wiem, mnie już głowa boli tego gorąca. <laughs> No, następnego miesiąca do dziewiętnastego. Trzy tygodnie bodajże, albo miesiąc. Jeden pies. I ben, będzie, będę miał praktyki płatne, więc będą woliery, będą zakupy, będzie fajnie. A ja wam dziękuję za oglądanie. Tak jak mówię, kupiłem kamerkę. Piszcie mi z tym, tym, z nowym kanałem, jakbyście chcieli. Czy byście w ogóle chcieli nowy kanał. No, mówię, dwadzieścia dwie minuty. O. No to mówię. Piszcie, co tam chcecie. Nazwę kanału możecie mi jakoś tam podać, pomysł, pomysł możecie mi dać. No i... No i po prostu możecie mówić, czy chcecie taki kanał. Bo ja szczerze, to jest fajny pomysł według mnie, a jakby będziecie chcieli, to nie wiem. A na razie dziękuję za oglądanie, do następnego. No i siema.